Cześć kochani, witam Was w super szybkim filmiku. Pokażę Wam zawartość tej paczuszki, którą dostałam od kosmetyku Bingo Spa do testowania. Kolejny raz z rzędu mieliśmy możliwość wyboru produktów za kwotę summa summarum pięćdziesiąt złotych, nie przekraczający, nie przekraczającą ten właśnie voucher o tej wartości. I wybrałam sobie cztery rzeczy, które myślę, że są dość ciekawe. Nie miałam ich jeszcze, a w danej chwili mogą się przydać. Pierwszą rzeczą, którą już namiętnie testuję, jest balsam palmowy do dłoni z zieloną herbatą. On pięknie pachnie, słuchajcie. Pachnie nieziemsko, już go <laughs> testuję ponad tydzień, a zużycie jest minimalne, ponieważ to jest trochę taka konsystencja hydrożelowa, on się szybko wchłania, nie brudzi nam ubrań i to opakowanie zamykane też ma swoje plusy, że nam się właśnie nic nie otworzy w torebce i, i nie wyleje się taki produkt, więc myślę, że spoko. Mamy sto trzydzieści pięć mililitrów z pompeczką, ale więcej będę się rozwodzić w recenzji. Kolejna rzecz to maska do twarzy ze stuprocentowym olejkiem sojowym. Ona się prezentuje identycznie, jeśli chodzi o kwestię wizualną. Tu mamy sto pięćdziesiąt gramów i ma być to um, maska, którą wybrałam pod kątem tego, że znajdowała się w grupie kosmetyków do cery tłustej, mieszanej ze skłonnością do niedoskonałości, więc zobaczymy, jak się sprawdzi w komentarzach, które pojawiły się pod produktem na stronie producenta. E, znalazłam informację, że fajnie oczyszcza i zresztą jakość skóry się poprawia, więc zobaczymy. E, kolejna rzecz, a właściwie dwie rzeczy. Ostatnie, bo tak jak mówię, to były tylko cztery produkty, tak summa summarum wyszło mi właśnie za nie pięćdziesiąt złotych. E, to jest, to są dwie maski do włosów, ponieważ jestem na etapie zmiany, no, ponownej zmiany fryzury. Dajcie mi znać, co ty myślicie, bo zastanawiam się nad tym, czy nie zrobić sobie takiego bardziej jeszcze wyrazistego brązu wpadającego trochę w rudy. Ewentualnie, czy w ten ciemny brąz nie wpleść coś takiego szalonego, jakieś czerwone pasemka, albo jakieś takie bardzo po prostu, nie wiem, yy, ognisto rude, żeby ten kolor włosów był jeszcze bardziej widoczny. Yy, ale na razie są suche, zniszczone i chcę je trochę popielęgnować. Yy, stąd dwie maski. Maski o pojemności pół litra? Tak, pół litra. E, ta maseczka to jest, zaraz Wam powiem, maska do włosów z glinką. Mm, no i każda z nich nakładamy na pięć minut. Obie pięknie pachną i myślę, że posłużą mi na dłużej, bo ta gramatura jest dość spora. A kolejna jest do włosów mleczna z elastyną. Miałam mleczną maskę kupioną w Hebe, nie wiem, czy kojarzycie, taką za pięć sześć złotych. Nazwę najwyżej, jak przypomnę sobie firmę, to napiszę pod spodem. Była świetna, więc stąd właśnie też zainteresowałam się tą maską mleczną i będę chciała ją przetestować. No i co, to było szybko, wszystko, szybki, szybkie otwarcie pudełeczka. Zapraszam Was już do kolejnych filmików. Myślę, że w środę nagram zdobycze z Rossmanna, ponieważ doszłam do wniosku, że nie będę tego nagrywać tak sukcesywnie, po trochu, raz oczy, raz paznokcie, raz usta, raz, nie wiem, pudrę, bo to nie ma sensu, ponieważ nie mam, nie namawiam tego, nie kupuję tego akurat jakoś strasznie dużo, chociaż poszalałam, szczerze mówiąc, zobaczycie sami. I postanowiłam, że nagram to w jednym wielkim haulu.
I w haulu pojawi się również, pojawią się również rzeczy z lumpeksu, bo ostatnio, mimo że sobie tam kikutam, kuśtykam po sklepach, to jednak udało mi się parę perełek wyłowić w ramach chyba zadośćuczynienia za moją, <laughs> za moją krzywdę związaną ze stopą. Wysyłam Wam gorące, gorące buziaki i zapraszam Was na kanał o odchudzaniu, bo myślę, że w najbliższym czasie coś tam się pojawi. Obiecałam Wam o kosmetykach odchudzających, więc pewnie słowo zdania dotrzymam, słowa dotrzymam, nie wiem czy teraz, ale postaram się w najbliższym czasie. Wysyłam Wam gorące, gorące buziaki. Do zobaczenia w kolejnych filmikach, kochani. Pa, pa!